Specyfikacja. W zestawie otrzymamy specjalne narzędzie, zasilacz, instrukcja obsługi. Urządzenie prezentuje się genialnie. Mamy stabilizację z tyłu. Piękny błotniczek, hamulce mechaniczne, światełka, zawieszenie typu V i nie wchodzimy w nim w nieprzyzwoite drgania, więc to mi się podoba w G-Maxach i Kurinach. Port do ładowania. Kolumna kierownicza i tutaj wygląda na całkiem bezpieczne. Zawleczka blokująca. Zaczaskujemy i możemy udać się w bliżej nieokreślonym kierunku. W zestawie są dwa kluczyki. Przekręcamy, by uruchomić urządzenie, przytrzymujemy przycisk power i uruchamia się maksymalne przyspieszenie w power. No idzie, idzie, już jest dobra prędkość. Wow, no ale idzie. 30, kurczę. Poszedł, można byłoby powiedzieć. Dobra, dobra, hamuj, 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 hamuj. Czy to się uda, czy wyjedzie z tak wielkim chłopem? Jedzie, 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 ledwo, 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 ledwo. Wyjechał, wyjechał. Urządzenie jest wykonane na wysokim poziomie technicznie, jak i wizualnie. Idealne dla osób do 80 kg wagi. Powyżej powinieneś zainteresować się urządzeniami 60 V i więcej. Myślę, że młodzież komunijna, jak i studenci będą zadowoleni. Nie jest to urządzenie, które rozpędza się do maksymalnych 90 i więcej kilometrów na godzinę, gdzie możemy, no właśnie, zrobić sobie krzywdę. Więc dla starszych osób, bardziej rozsądnych, mocniejsze urządzenia, a dla młodzieży właśnie takie. I szczęście powinno zawitać w ich sercach. Polecam i pozdrawiam. To bardzo skromne, bo mieliśmy zaledwie 2 godziny, by zapoznać się z tym urządzeniem. Mnie się podobało. Pozdrawiam, subskrybujesz i lajkujesz.